Cześć! Nie wiem, jak wam dzisiaj mija dzień. Może jest trochę gorszy, może się gorzej czujecie, może jest trochę lepszy, ale cieszymy się, że jesteście z nami i jesteście tutaj po zasilenie. Kontynuujemy historię Samuela i będziemy dzisiaj czytać pi- pierwszy rozdział od dwunastego wersetu do dwudziestego.
A gdy tak długo modliła się przed Panem, Heli śledził jej usta. Anna mówiła z serca, ledwie drżały jej wargi, nie wydawała głosu. Heli uznał, że jest pijana. Jak długo będziesz się upijać? Przyganił. Skończ wreszcie z tym winem. Nie, mój panie, wyjaśniła Anna. Jestem kobietą znękaną na duchu. Wina ani piwa nie piłam. Wylałam przed Panem swą duszę. Nie zaliczaj swej służącej do kobiet niegodziwych. Przez cały czas mówiłam z głębi mojej troski i wielkiego strapienia. Wtedy Heli odezwał się do niej tymi słowy. Idź w pokoju, niech Bóg Izraela ziści to pragnienie, którego spełnienia od niego oczekujesz. Oby twoja służąca znalazła łaskę w twych oczach, odpowiedziała Anna. Potem poszła swą drogą, spożyła posiłek i smutek już nie gasił jej twarzy. Następnego dnia wstali wcześnie rano, pokłonili się Panu i ruszyli z powrotem do swojego domu w Ramie. A gdy Elkana połączył się z Anną, swoją żoną, Pan wspomniał na nią. Po upływie stosownego czasu Anna poczęła i urodziła syna. Nadała mu imię Samuel. Mówiła bowiem, od Pana go wyprosiłam.
Dla mnie to jest taka niesamowita pokora tej Anny, bo ktoś, i to jeszcze kapłan, ocenia się tak strasznie niesprawiedliwie. Ty wylewasz szczere serce przed Bogiem, a ktoś mówi, że jest, nachlałeś się i wow, jakby i ona jeszcze ma siły, żeby mu tłumaczyć, a nie obrazić się i uciec.
No to jest na pewno bardzo trudne, tak myślę, dla niej. To, że najpierw ten mąż jej nie rozumie, że ta y, Penina ją prześladuje, a teraz kiedy jest w sumie w świątyni, w świątyni Boga i jest tam kapłan, ktoś, kto ma tego Boga reprezentować, to ten kapłan uznaje, że ona jest pijana, więc jakby ona musiała też mieć takie wielkie przekonanie, że Bóg ją rozumie, pomimo tego, że nikt jej nie rozumie, z kim się spotyka jakby tutaj na ziemi i nawet ten, który ma reprezentować Boga, też jej nie rozumie.
Dla mnie to jest takie życiowe bardzo, chyba też zwłaszcza w kościele, bo jesteśmy często taką trochę większą społecznością, nie znamy siebie tak dobrze, bo ten Heli, no może kiedyś widział Annę, ale pewnie nie pamiętał, jak się nazywa, no pilnuje porządku, jest tutaj na stanowisku, widzi jakaś tam, szepta sobie coś, pewnie się napiła i podchodzi do niej, że w kościele, kiedy mniej się znamy, mogą zdarzyć się takie negatywne oceny, bo często tak jest, że jak mamy mało informacji, to raczej nasza ocena będzie raczej negatywna niż pozytywna.
Mm.
I często są tego, tego złe skutki.
No ale tutaj też tak jakby wracając do tej modlitwy Anny, to w końcu wcześniej jest powiedziane, że ona tak płakała i nic nie jadła i bardzo jakby przeżywała te wszystkie emocje, to co się działo w jej sercu, a kiedy wylała to serce przed Bogiem, kiedy jakby pogodziła się, tak rozumiem, albo raczej też zyskała takie zapewnienie, w sumie taką wiarę w to, że Bóg odpowie na jej modlitwę, to jest powiedziane, że spożyła posiłek i smutek już nie gasi w jej twarzy, więc mm, że jakaś rzeczywiście zmiana musiała się dokonać w jej sercu, że ta fizyczna rzeczywistość, że ona po prostu, jej zachowanie się zmieniło.
Na pewno wcześniej było podkreślane to, że ona czuła się służebnicą pańską i to znowu podkreśla tą pokorę, że ona jest po to, żeby służyć, żeby służyć Bogu. Ona, ona nie będzie bronić siebie jakoś tak agresywnie, ona nie będzie mówić, jak ty śmiesz tak mnie nazywać, ale ona będzie po prostu z taką anielską cierpliwością tłumaczyć. Będzie rozwiązywać te nieporozumienia, ale z pokorą, po to, żeby ktoś mógł ją zrozumieć, żeby mógł zrozumieć, że ona miała dobre intencje.
Mm. No i w sumie też tutaj Heli tak y, ostatecznie ją w sumie błogosławi, tak ją pociesza, zapewnia ostatecznie, żeby tak jakby próbuje tak zbudować ją wiarę, jej wiarę, że hej, y, na pewno Bóg wysłucha, a raczej niech Bóg wysłucha tego twojego pragnienia, niech spełni to, czego oczekujesz. Myślę, że to też y, sprawiło, że Anna nabrała takiego pokoju większego, zaufania, że po prostu Bóg tą sprawą, sprawą się zajmie, nie?
Mhm. I potem jest opisana historia o tym, jak ona odchodzi od tej modlitwy, że wraca do stołu, spożyła posiłek i już nie wyglądała na przygnębioną, więc coś się stało. Czasami mam wrażenie, że jak e, idziemy, żeby się pomodlić, to taki obraz kiedyś słyszałem, że mamy taki wielki plecak z kamieniami, e, no to klękamy, wyciągamy te kamienie z plecaka, a potem kończymy się modlić, dobra, wszystkie kamienie wrzucamy znowu do plecaka i dalej z tym idziemy. A cieszę się tym, że Anna mogła oddać ten ciężar, mogła oddać tę sprawę Bogu, po prostu poddała się Bogu. Modliła się i oddała to Bogu i Bóg się tym zajął, więc ten ciężar z niej zszedł.
Ale to właśnie chyba jest kluczowe, żeby to było takie szczere i też każdy, wydaje mi się, to inaczej przeżywa, bo w sumie ona co roku chodziła do tej świątyni i jakoś do tej pory nie było takiej sytuacji, żeby potrafiła tak to swoje serce jakby oczyścić i mieć taki pokój.
Mhm. Tak.
I wiele lat jej zajęło, zanim jakby tak się pogodziła z tą sytuacją, czy nie wiem, nabrała. W sumie bo właśnie ona się nie pogodziła tak do końca z tą sytuacją. Nie pogodziła się na przykład z tym, że nie będzie mieć w ogóle syna, tylko bardziej nabrała takiej wiary, że Bóg odpowie na tą jej modlitwę, nie?
Mhm.
Ale mm, No to jest taka pierwsza sytuacja, przynajmniej nie jest jakaś inna opisana, więc to zajęło trochę czasu, zanim ona miała jakby pokój w kontekście tej sprawy, czy jakąś może taką odpowiedź, jakieś Boże zapewnienie, że coś takiego się w niej y, zmieniło, więc myślę, że też w naszym przypadku to jest ważne, żeby przychodzić do Boga i wylewać swoje serce przed Bogiem. Nie wiem, może ona wcześniej właśnie tak nie wylała tego serca przed Bogiem w pełni, czy nie wylewała, a kiedy tak zrobiła, to uzyskała jakąś pomoc, a może wcześniej też to robiła, ale jakby tyle się nie zmieniło w jej życiu. Więc myślę, że po prostu dla nas takie, taka wytrwałość, żeby przychodzić mimo wszystko ciągle do Boga, nawet jeśli nie zawsze od razu czujemy, że to nam jakoś bardzo pomaga albo w ogóle rozwiązuje jakoś nasze problemy, to po prostu się nie poddawać, bo ona mimo wszystko co roku przychodziła do świątyni, co roku przychodziła i rozumiem, że jakoś tam tego Boga nie odrzuciła, więc to też dla nas takie zachęcenie.
I też te słowa Heliego, który no nie był kryształową postacią, o czym będziemy też potem może czytać. Idź w pokoju, a Bóg Izraela da ci to, o co go prosiłaś, ten pokój, jakby w ogóle Izrael mi się kojarzy z tym szabat, szalom, jakby to słowo szalom, czyli ten pokój, dostatek, wszystko, czego potrzebujesz i Bóg właśnie chce dać ci ten szalom, ten pokój. Masz iść w pokoju, masz żyć w pokoju i świat może dawać różne rzeczy, może dawać rozrywki, które będą na chwilę, może dawać rozwiązanie proste skomplikowanych problemów, ale pokój i to ten najlepszy pokój daje tylko Bóg.
Mm. I teraz będzie czas na modlitwę, więc zachęcamy Was do modlitwy, do tego, żebyście właśnie, tak jak wczoraj już też mówiliśmy o takim wylaniu serca przed Bogiem, ale może dzisiaj, może jakby też byliście w takiej sytuacji jak Anna, że ktoś niewłaściwie Was ocenił w momencie, kiedy Wam naprawdę było bardzo trudno, coś przeżywaliście, a ktoś w tym momencie, nie mając tego całego kontekstu, coś o Was powiedział, jakoś Was zranił. Przyjdźcie też do Boga i powiedzcie Mu o tym i pamiętajcie, że nawet jeśli to był ktoś w kościele, kto powinien Boga dobrze reprezentować, a tego nie zrobił, to Bóg taki nie jest, Bóg was nie ocenia i Bóg was akceptuje. I do Niego możecie przyjść, Jemu możecie to swoje serce wylać, On go nie zrani i nie odrzuci. Więc teraz jest czas dla was, a później będziemy modlić się my.
Panie Boże, tak bardzo dziękuję Ci za przykład Anny, że dałeś jej taką pokorę. Boże, daj nam też takiej pokory, kiedy będziemy niesprawiedliwie oceniani. Daj nam takiej pokory, żebyśmy przyjmowali to, co masz dla nas, z takim poddaniem. Proszę Cię gorąco o to i żebyś dał nam też ten pokój na ten dzień, żebyśmy mogli czuć taką pełnię takiego spokoju, radości, żebyś zabrał wszelkie przygnębienie, te kamienie zmartwienia, które ze sobą nosimy. Oddajemy się w Twoje ręce, w imieniu Jezusa. Amen.
Do zobaczenia jutro. Kontynuujcie z nami studiowanie. Jak macie jakieś myśli, wnioski, możecie napisać, możecie polajkować, udostępnić komuś i mamy nadzieję, że poczuliście się dzisiaj zasileni i zapraszamy jutro.
Trzymajcie się.